Witam się z Wami otwartymi drzwiami. Dziś mam dla Was coś, co zdecydowanie ułatwi pracę w ogrodzie. Pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić nasiona na taśmie. Idealne rozwiązanie, które zaoszczędzi Wam mnóstwo czasu i pracy przy sadzeniu roślin. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak w łatwy sposób przygotować nasiona na taśmie, które zapewnią precyzyjny wysiew i mniej kłopotów, ten film jest właśnie dla Was. Zostańcie ze mną, a pokażę Wam, jak to zrobić krok po kroku. Żeby przygotować ekologiczny klej, który pomoże precyzyjnie umieścić nasiona na taśmie, wlewamy do niedużego garnka 150 z 200 ml wody, a pozostałe 50 ml wody mieszamy z łyżką mąki ziemniaczanej. Garnek z wodą wstawiamy na gaz i doprowadzamy do wrzenia. Wlewamy mąkę rozrobioną z wodą i energicznie mieszamy, żeby powstał taki kisiel. Nasz klej do nasion jest gotowy. Odstawiamy teraz do wystudzenia. Do dalszego etapu potrzebować będziemy ręcznik papierowy lub papier toaletowy, nasiona, które będziemy chcieli użyć, wcześniej przygotowany klej, pędzelek lub strzykawkę oraz nożyczki. W moim przypadku będę przygotowywała nasiona na taśmie takich warzyw jak pietruszka, marchew wczesna oraz marchew późna. Zatem zaczynajmy. Rozwijam kawałek papieru toaletowego, może być również ręcznik papierowy. Przyda mi się jeszcze mała miseczka na nasiona i wykałaczka. Przesypuję niewielką ilość nasion do miseczki. Następnie przy użyciu pędzla punktowo umieszczam klej na papierze. Jeśli wolisz, możesz do tego celu użyć strzykawki. Naciągnij wtedy strzykawkę klejem i punktowo wyciskaj klej na papier toaletowy lub ręcznik. Następnie przy użyciu wykałaczki umieszczam nasionka na kleksach z kleju. Odległość pomiędzy nasionami jest tutaj dowolna, w zależności jakich nasion będziesz używać. Jeśli obawiasz się, że nie każde nasionko wzejdzie, możesz umieszczać je gęściej. A jeśli po wschodach stwierdzisz, że są za gęsto, wystarczy je wtedy przerwać. Będzie to i tak zdecydowanie łatwiejsze niż przy użyciu tradycyjnej metody wysiewu. Takie taśmy z nasionami możesz przygotować sobie już dużo wcześniej, wykorzystując wolne chwile. W zeszłym roku na ich przygotowywanie wykorzystywałam czas pomiędzy świętami a kolejnym sezonem ogrodowym. Wtedy, kiedy nie było to jeszcze możliwe, a nie mogłam się już doczekać wyjścia do ogródka. Moje pierwsze taśmy są już prawie gotowe.
Biorę się za przygotowywanie kolejnych, jednak nie będę Cię już tym zanudzać. I tak przygotowane taśmy odkładamy do wyschnięcia. Gdy taśmy całkowicie wyschły, posegregowałam je sobie odpowiednio rodzajami nasion. Przygotowuję sobie woreczki foliowe, w których będę je przechowywała do czasu umieszczenia w ziemi. Potrzebne będą również nożyczki i wcześniej przygotowałam sobie karteczki z opisem. Następnie każdy kawałek papieru będę rozcinała na wąskie paski, w taki sposób, żeby zachować na nich jeden rząd nasion. Pocięte paski delikatnie składam i w dokładnie taki sam sposób postępuję z każdym kawałkiem papieru, zachowując ostrożność, żeby nie pomieszać nasion. Tak przygotowane taśmy będę przechowywać w woreczku, umieszczam w nim również karteczkę z opisem nasion i przystępuję do dalszej zabawy. Na pewno pójdzie mi dużo łatwiej, ponieważ do akcji wkroczyła moja pomocnica. I oto jak w prosty sposób przygotować nasiona na taśmie. Pamiętajcie, że to świetna metoda na ułatwienie sobie pracy w ogrodzie. Teraz wystarczy tylko posadzić nasiona i czekać na rezultaty. No to co? Chyba teraz czas na Was. Spróbujcie zrobić swoje taśmy nasienne i dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Jeśli film Ci się podobał, pozostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Tobie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.